Ile mierzy najwyższy i najniższy piłkarz w historii zawodowego futbolu? Spośród najbardziej znanych wysokich piłkarzy zwykle wymienia się Petera Croucha i Jana Kollera. Obaj byli napastnikami i potrafili świetnie wykorzystać swój wzrost. Crouch mierzył dwieście jeden centymetrów. Koller był o centymetr wyższy. Wśród bramkarzy wyróżniał się z kolei Christoph Van Hout. Belg, który przez lata uchodził za najwyższego profesjonalnego piłkarza świata, mierzył aż dwieście siedem centymetrów. Na boisku wyglądał, jakby przewyższał własną bramkę, ale co ciekawe, nawet on nie był rekordzistą. Najwyższym zawodowym piłkarzem w historii był bowiem Simon Bloch Jorgensen, duński bramkarz o wzroście aż dwieście dziesięć centymetrów. Karierę zaczynał w ojczyźnie, ale szybko przeniósł się do Anglii, gdzie grał między innymi w League Two, czyli na czwartym poziomie rozgrywek. A co z najniższymi piłkarzami? W profesjonalnej piłce na uwagę zasługuje Brazylijczyk Elton Arabia, który grał między innymi w Corinthians. Pomocnik, który już zakończył karierę, mierzył jedynie sto pięćdziesiąt cztery centymetry. I choć warunki fizyczne robią mniejsze lub większe wrażenie, w piłce liczy się coś więcej niż centymetry. Piłkę nożną możecie obstawiać w ETOTO. Zarejestruj się z kodem i zgarnij trzysta złotych FREEBETU. Szczegóły w komentarzu.